Czy słyszałeś o Metatron? Prawdopodobnie nie. Co jeśli powiem wam, jest on opisany jako najpotniejszy anioł ze wszystkich niebiaskich hierarchii, ale większość ludzi nawet nie zna ich istnienia. Zgadza się. Pojawia się w tekstach apokryficznych, mistycznych tradycjach i starożytnych rękopisach, które zostały pominięte z Biblii, które znamy dzisiaj. Ale ich rola jest tak intrygująca, że wielu uczonych uważa Metatron za prawdziwe prawe ramię Boga w świecie duchów. Żyjemy w czasach, gdy wszyscy szukają odpowiedzi. Kto nigdy nie chciał wiedzieć, co się dzieje po śmierci, lub kto naprawdę z niewidzialnymi siłami i wszechświatem. Dobre wiadomości jest to, że w starych tekstach jest ukryte wskazówki, takie jak Księga Enoch, czy Enoch, Zohar, Talmud i w tradycjach Kabali, które ujawniają niesamowite szczegóły na temat tego potężnego anioła. Metatron jest więcej eni postaci anielskiej jest opisany jako niebieski pisarz, mediator między Bogiem a ludźmi, a nawet jako strażnik drzewa życia. I dlaczego to dla ciebie ma znaczenie? Ponieważ znajomość duchowych postaci jako Metatronu nie jest tylko po to, aby zaspokoić ciekawość, ale też zrozumienie, w jaki sposób te istoty ma wpływa na twoje życie, świat wokół ciebie, a nawet tajemnice stworzenia. Odkrywanie tych tajemnic jest również znalezienie kawałków duchowej układanki, która pomaga nam zobaczyć większy plan. Zapewniam ci, kiedy wiesz wszystko, co tutaj ujawnimy, zobaczysz świat w zupełnie inny sposób. Ale przede wszystkim szczere ostrzeżenie tych, którzy studiowali te rzeczy od lat, nie CAA wiedza duchowa prowadzi do prawdy. Niektóre cieki mag wygląda jak wiatro, ale ukryj pułapki. Dlatego w tej trzeciej pouka ci wszystko z odpowiedzialnością, biblijnym rozeznaniem i szacunkiem dla wiary chrześcijańskiej. I ostatecznie od ciebie zależy, co zrobi z tej wiedzy. Przygotowane na zanurzenie SI w tej tajemnicy. Wik chudze MN. Co więcej, podczas tej podróży zrozumiesz, w jaki sposób wiedza o postaciach duchowych jako Metatron może zmienić twój wizję wiary i duchowości. Wik zasubskrybuj teraz i aktywuj dzwon, aby nie stracić kolejnych tajemnic, objawień i spostrzeżeń, które zrobi różnicę w twoim duchowym spacerze. Kiedy mówimy o aniołach, wkrótce przychodzi mi do głowy postacie takie jak Gabriel, Miguel lub Rafael, prawda? Ale istnieje enigmatyczna postać, mało cytowana w pismach kanonicznych, ale pojawia się w tekstach apokryficznych i starożytnych tradycjach mistycznych z imponującą reputacji Metatron. Wielu uczonych twierdzi, że byłby najpotężniejszym aniołem niebieskiej hierarchii, zajmując szczególne miejsce obok tronu Boga. I wierz mi, ta nazwa ma więcej tajemnic, nim myślisz. Metatron jest nie tylko kolejnym aniołem, ale niebieskim istot tak wysok, że niektóre mistyczne prawdy mówi, ma moc i funkcje, których nie ma innego anioła. W tekstach takich jak Księga Enocha i czy Enoch pojawia się jako niebieski pisarz i mediator między Bogiem a ludzkością. Ta tajemnicza postać ma rolę rejestrowania dzieła wszystkich ludzi i działaniem jako duchowy przewodnik dla tych, którzy szukają prawdziwej mądrości. Pozycja.
która, spójrzmy prawdzie w oczy, nie jest dla nikogo. Najbardziej ciekaw rzecz jest to, że pomimo jego znaczenia w tradycjach takich jak Żydowska Kabała, Zohar i Talmud, Metatron pozostawa praktycznie nieznany ogółowi społeczeństwa. Mimo dlatego na przestrzeni wieków wokół nich pojawiło się wiele legend i teorii. Od bycia jedynym aniołem upoważnionym do siedzenia w obecności Boga, po ochron dusz dzieci, które odeszły zbyt wcześnie. I właśnie dla tej historii jego nazwa ma tak duży szacunek między uczonych tekstów apokryficznych i tradycji mistycznych. Dzisiaj idźmy do odkrywania, kto jest tym potnym aniołem, jakie jest jego prawdziwe pochodzenie i dlaczego jego nazwa pojawia się w starożytnych tekstach, których większość ludzi nigdy nie czytała. Przygotuj się, aby zrozumieć więcej o transformacji Enocha, jego niebieskiego wzrostu i tego, jak Metatron staje się niebieskim mediatorem par excellence. Wiedza, po dobrze rozumianym może zmienić sposób interpretacji duchowości i ukrytych tajemnic biblijnego świata. Niewiele osób wie, ale nazwa Metatron ma tajemnicze korzenie i fascynujące znaczenia. W języku hebrajskim kojarzy się z ide strażnika tronu lub obok tronu Boga. W starożytnych greckich interpretacjach niektórzy uważają, że termin wynika z Metatronians, to znaczy w pobliżu tronu. Bez względu na dokładne pochodzenie, jedno jest pewne, ten tytuł umieszcza Metatron w absolutnie szczególnej pozycji wśród potnych aniołów. W mistycznych tradycjach i tekstach, takich jak 3 Inak i Zohar, Metatron jest intrygująco opisany najmniejszy ze wszystkich aniołów, ale największy w chwale. Enigmatyczna fraza, która zawiera wiele lekcji duchów. Dzieje się tak, ponieważ on, zanim staje się tym potnym aniołem, był prostym człowiekiem o imieniu Inakim, to, taki jak ty i ty, zmierzy się z dylematami życia, szuka mądrości i sić z Bogiem. Transformacja Enocha w Metatron jest jedną z najbardziej zaskakujących historii literatury duchowej. Kolejnym bardzo szanowanym tytułem Metatron jest niebieski pisarz. Według starożytnych tekstów apokryficznych i tradycji Kabali, to on rejestruje wszystkie działania ludzkości, ozdy i boskie dekrety. Wyobraź sobie, każda myśl, wybór i postawa, które przyjmujemy, jest znane przez takiego potnego anioła. CHC nawet przejrze postawy. Prawda? Ta koncepcja pojawia się również w Talmudu i w Księdze Enocha, wzmacniając znaczenie tej duchowej roli. Ponadto Metatron jest postrzegany jako bezpośredni posłannik między Bogiem a ludźmi. W przeciwieństwie do zwykłych aniołów, nie tylko przekazuje przesłania, ale też interweniowe i duchowo prowadzi tych, którzy szukają największej prawdy. Wielu uważa go za niebieskiego mediatora, tego, który pomaga ludzkości zrozumieć boskie tajemnice i zachowa harmonię między światem fizycznym i duchowym.
Funkcja, która dla tych, którzy badają mistycyzm i starożytne teksty, ujawnia wiele o ukrytej strukturze wszechświata. Historia Enocha jest jedną z najbardziej fascynujących w całej Biblii, choć niewiele osób zwraca uwagę. W Księdze Rodzaju 5:24 czytamy: Enoch szedł z Bogiem i nie został znaleziony, bo Bóg go wziął. Tylko to zdanie już sprawia, jak to ciekawe. W przeciwieństwie do innych biblijnych postaci, nie dowiadczy śmierci, ale został zachwycony bezpośrednio do samolotu niebiaskiego. I to tam, zgodnie z tekstami apokryficznymi, takimi jak Księga Enocha i 3 Enoch, przeszedł nadprzyrodzoną transformacji. Zgodnie z tymi mistycznymi tradycjami Enoch został podniesiony do niebios i przekształcony w anioła Metatron. Imponujący wyczyn, biorąc pod uwagę, żaden inny człowiek nie osiągnąłby tego zaszczytu. I to nie koczy teksty mówi mu, otrzyma nie mniej niż 365 tysięcy oczu, aby kontemplować tron Boga i zobaczyć wszystkie wymiary egzystencji. Silna symbolika, która reprezentuje zdolność do postrzegania wszystkiego i wiatka najbardziej ukrytych tajemnic stworzenia. Księga Enocha opisuje równie, kiedy jest jej Ezi Metatronem. Enoch zyska 72 skrzydła, kolejny symboliczny element, który pojawia Ezi w Kabale i Zohar. Te atrybuty uczyni go płotnym aniołem, zdolnym do poruszania Ezi przez wszystkie niebieskie sfery i uzyska dostęp do tajemnic, których nawet inni płotne anioły nie odwej Ezi rozwiżywa. To tak, jakby Enoch przekroczy granice ludzkości, aby stać się najbliższym duchowym przewodnikiem Stwórcy. Warto zauważyć, w jaki sposób ta transformacja ma głębokie przesłanie idea, prawdziwa duchowa wysoko dzieje esi tylko poprzez życie uczciwości, mądrości i bliskości Boga. Enoch, który zaś jako człowiek, koczy ezi jako niebieski pisarz, niebieski mediator i strażnik drzewa życia. Przykład, który inspiruje każdego wyszukiwacza do refleksji na własną arkę i poszukiwania tego, co wykracza poza wspólne, badać nauki ukryte w tekstach apokryficznych i starożytnych tradycjach. Jeśli uważasz, że Metatron pojawia ezi tylko w usta do opowieści o mocy, bardzo ezi mylisz. Jego IMI pojawia ezi w starożytnych tekstach, których wielu ludzi nigdy nie słyszało, ale jest prawdziwymi duchowymi skarbami. W Księdze Enocha jest cytowany jako ten, który został zachwycony i przekształcony potnego anioła. W trzech Enoch, napisanych między 3 i 6 stuleci, istnieje jeszcze bardziej szczegółowe opisy ich elewacji i niebiaskich funkcji. Tam pojawia esi jako niebieski i mediatorów między Bogiem a ludźmi. Kolejnym podstawowym tekstem, w którym wspomniano Metatron, jest Zohar, główne dzieło żydowskiego Kabały. W tym mistycznym traktatu jest opisany jako ma twarz Boga, reprezentacja jego chwały dostępnej dla ludzi.
A jeśli lubisz symbolik, pokochasz, w Zohar Metatron pojawia się 72 skrzydłami i oczami, atrybutami reprezentującymi wszechwiedzenie i wszechmoc. Prawdziwy mistyczny spektakl, który czy most między światem fizycznym a królestwami niebieskimi. W Talmud, słynnej rabinicznej kompendium mądrości, istnieje wzmianki o Metatronie jako jedynego anioła, który ma usiedzie boskiej obecności, co uważanego za nie do pomylenia dla każdego innego niebieskiego stworzenia. Ten przywilej jest tak powany, e wygenerował nawet debaty wśród starożytnych rabinów, zajmujących się możliwości mylcego Metatronu samym Bogiem. Tutaj wyjaśnia to tradycja, pomimo swojej mocy Metatron nie jest czczony, ale głęboko szanowany. Oprócz tego nazwa Metatron echem w mistycznych tradycjach i apokryficznych tekstach zapomnianych z czasem. Starożytne dzieła, fragmenty zwojów i nauki średniowiecznej Kabali wzmacnia jego wizerunek jako duchowy przewodnik i niebieski mediator. Ta wieloródę pokazuje, nawet poza kanonem biblijnym, Metatron zawsze zajmował Wayne miejsce w wyobraźni duchowej, szczególnie wśród tych, którzy szukali najlepszych tajemnic stworzenia. Metatron to nie tylko potny anioł, nosi tytuły i funkcje, które stawia go na innym poziomie w świecie duchów. Jeden z jego najbardziej znanych ról jest niebieski pisarz. Wyobraź sobie, kiedy ujemy nasze icie, Metatron byłby w boskim samolocie, nagrywając kat MYL, słowo i ludzkie postaw. Stare apokryficzne teksty i Kabała ucz, nic nie ucieka z tego zapisu, z którym byłoby skonsultowane w wielkim niebieskim ście. Inny imponujący funkcji przypisany Metatronowi jest mediator między niebem a ziemi. Byłby odpowiedzialny za przeniesienie ludzkich modlitw i bage na tron Boży, a tej przekazanie boskich odpowiedzi i dekretów. W przeciwieństwie do innych aniołów, którzy jest tylko posłacami, Metatron działa jako prawdziwy duchowy przewodnik, pomagając tym, którzy CHC uzyska dostęp do tajemnic stworzenia i zrozumie ukryte tajemnice istnienia. W niektórych mistycznych tradycjach i w Zohar jest tek strażnikiem drzewa życia. Ta funkcja wzmacnia swój ról jako obrońca witej wiedzy i cieki prowadźca do prawdziwego duchowego owiecenia. Tylko ci, którzy mają czyste mdero i wysokie intencje, mag podejść do tej tajemnicy, a Metatron byłby odpowiedzialny za zapobieganie niegodnym byciu podejściem do tego boskiego objawienia. Co więcej, Metatron jest postrzegany jako mistrz boskiej mądrości, który uczy dusz sprawiedliwych i kieruje duchami niewinnych, którzy odszedł przed czasem. W niektórych mistycznych przekonaniach UWSI zmarłe dzieci jest prowadzone przez Metatron do nieba, gdzie otrzymuje nauki i łajgad. Ten obraz wzmacnia jego pogód nie tylko jako cichego anioła, ale też jako kochajca i ochronna obecną w świecie duchów. W judaizmie Metatron zajmuje znać pozycję w mistycznych tradycjach, szczególnie w Kabale. Tam jest postrzegany jako najpotniejszy anioł w niebie, poradnik między Bogiem a ludźmi i odpowiedzialny za zarządzanie boskimi dekretami. Kabalici nazywają go księciem obecności i twierdz, a jego funkcji jest prowadzenie sprawiedliwych i ochrona niebiaskich tajemnic. Choć o nie wspomniano w oficjalnej Tory, jego obecność jest stała w tekstach takich jak Talmud i Zohar.
W chrześcijaństwie Metatron nie ma kanonicznego uznania. Tradycyjna Biblia nie odwołuje się do niej, a jej przypisania jest to kojarzone z Chrystusem, prawdziwym mediatorem między Bogiem a ludzkości. Niemniej jednak niektóre ezoteryczne i gnostyckie próbowe stworzyć podobieństwa między Metatronem a Jezusem, sugerując, że oba mają podobne cechy, takie jak blisko Boga i autorytet duchowy. Ale w klasycznej teologii chrześcijańskiej Jezus jest Synem Bożym, Odkupicielem i Zbawicielem i nie ma możliwego porównania. W islamie postać Metatronu pojawia się dyskretnie, ale interesująco. Wielu muzułmańskich uczonych kojarzy Metatron z prorokiem Idrys, który byłby islamsk wersji Enocha. Podobnie jak w przypadku tradycji Judeo-apokryfa, Idrys zostałby podniesiony do nieba, nie doświadczając śmierci i otrzyma niebieskie objawienia. Choć on Koran nie wspomina o Metatronie z imienia, to poczenie z Idrys pokazuje, w jaki sposób pewne duchowe koncepcje przekraczają granice religijne i pozostają przy życiu w różnych kulturach. Te różnice między tradycjami pokazują, w jaki sposób wizerunek Metatronu był kształtowany na przestrzeni wieków. Podczas gdy niektórzy jest on niebieskim pisarzem i potnym mediatorem, dla innych jest postaci bez znaczenia, a nawet myleni z Chrystusem lub Duchem Świętym w ezoterycznych liniach. Ta wielointerpretacja jest fascynująca i ujawnia, w jaki sposób denie do duchowych tajemnic zawsze generowało debaty, refleksje i oczywiście pewne kontrowersje po drodze. Choć niektóre mistyczne tradycje starają się rysować podobieństwa między Metatronem a Jezusem Chrystusem, prawda jest taka, ich natura i funkcje jest zupełnie inne. Jezus, zgodnie z chrześcijaństwem, jest Synem Bożym, Zbawicielem ludzkości i tym, który ma uprawnienia do wybaczenia grzechów i oferowania życia wiecznego. Metatron, o ile jest potnym i szanowanym aniołem w niebiosach, nie jest przedmiotem kultu lub ma boskie prerogatywy do odkupienia dusz. Metatron jest uważany za niebieski mediator, wysłannik, który przynosi ludzkie modlitwy do Boga i przekazuje ludziom boskie rozkazy i objawienia. Z drugiej strony Jezus jest nie tylko mediatorem, ale też manifestacji Boga w ludzkiej formie, zgodnie z Ewangeliami. Nie tylko interweniuje, ale definitywnie pogodzi ludzko Stwórc, co nie jest nawet najbardziej chwalebne z aniołów. Jest to niezna różnica teologiczna, White teksty podkreślaj. Niemniej jednak niektóre nici ezoteryczne i gnostyczne odwej esi porównywa Metatron z Chrystusem, sugerując, oba dziela atrybuty, takie jak boska MDRO, blisko Boga i autorytet duchowy. Jednak nawet w tych alternatywnych liniach uznaje esi, Metatron działa jako duchowy przewodnik i niebieski pisarz, podczas gdy Jezus jest postrzegany jako wiatr wiata i drzwi zbawienia. Mylowanie tych postaci jest jak mieszanie autora historii z najważniejszej postaci w fabule.
Warto pamiętać, choć oba jest związany z takimi pojęciami, jak miłosierdzie, ochrona i duchowa jazda, kanoniczna Biblia jest jasna, stwierdzając, nie ma innego imienia, poza Jezusem, za pomoc którego możemy zostać zbawieni. Oznacza to, że Metatron mógłby fascynować postaci w tajemnicach apokryficznych i kabalistycznych, ale nigdy nie mógł zajmować miejsca Chrystusa. I właśnie to rozróżnienie sprawia, że podróż przez mistyczny wiec tak interesuje, nie trać z oczu esencji wiary chrześcijańskiej. Jeśli istnieje mistyczny symbol związany z Metatron, który zwraca uwagę na ten dzień, to jest to poczona kostka Metatron. Ten white projekt geometryczny jest tworzony przez 13 linii poczonych liniami, twórząc trzywymiarowe postacie reprezentujące pi platonicznych CIA Stajch, uważane za podstawy stworzenia we wszechświecie. Dla uczonych Kabali i tradycji ezoterycznych symbol ten przenosi kody boskiej harmonii i kosmicznego porządku. Mówi S.C. Metatron Cube jest czym więcej ani pięknym symbolem. Byłoby to duchowe narzędzie ochrony i bilansu energetycznego. Wielu mistyków i uczonych w tej geometrii używa kostki w bokich medytacjach, wierząc, jej formy pomagają wyrówna myli, czyste negatywne energie i CZ praktykującego z paszczy z niebiesk. Niektórzy nawet zawieszają ten symbol w swoich domach lub używają go jako talizmana przeciwko niejasnym siom. Pochodzenie tego symbolu wydaje się trudne w mistycznych tradycjach związanych z Księg Enocha i apokryficznych tekstów, w których Metatron, jako niebiaski pisarz, byłby strażnikiem tajemnic stworzenia, w tym form geometrycznych, które popierają świat duchowy i fizyczny. Dlatego sześcian Metatron jest również związany z koncepcją drzewa życia, kolejnym ważnym symbolem Kabale, z którym dzieli zasad ujawnienia ukrytych cech ludzkiej wiadomości. Niezależnie od tego, czy jest kim, to szuka mistycznej wiedzy, czy po prostu ciekawy starych tradycji, warto przestudiować nieco więcej na temat kostki Metatron. Księgi takie jak Vita Geometria Sekretny i z Wszechświata Stephena Skinnera przynoszą dobre wprowadzenie na ten temat. W końcu zrozumienie takich symboli jest sposobem na głębsze zanurzenie się w tajemnicy wszechświata, z mądrości i rozeznaniem, aby nie zgubi się po drodze. Jednym z najbardziej intrygujących ciekawostek dotyczących Metatronu jest to, że według tekstów Talmuda i kabalistycznych byłby jedynym aniołem upoważnionym do siedzenia w obecności Boga. Jest to tak rzadkie i symboliczne, że reprezentuje nie tylko bliskość Stwórcy, ale też wysoką pozycję wśród aniołów. Podczas gdy wszystkie inne niebieskie stworzenia pozostają w absolutnym szacunku, Metatron spoczywa obok boskiego tronu. Kolejna bardzo wzruszająca legenda stwierdza, że Metatron miałby misję ochrony dusz wczesnego dziecka. Według niektórych żydowskich i kabalistycznych mistycznych tradycji powita je w niebie, uczy ich niebiaskich tajemnic i przygotowuje ich do wieczności. Ten obraz duchowego przewodnika i ochrony czystych dusz tworzy, w niektórych ezoterycznych liniach Metatron prawie postrzegany jako anielski nauczyciel najbardziej niewinnych dusz. W niektórych mniej ortodoksyjnych i ezoterycznych prawdach Metatron jest nawet mylony z Duchem Świętym, a nawet samym Synem Bożym.
Wynika to z funkcji mediatora i bliskości boskiej obecności, atrybuty, które w liniach chrześcijańskich należą do Chrystusa. Wayne jest jednak wzmocnienie. Te interpretacje nie jest rozpoznawane przez tradycję teologii chrześcijańskiej, ale przez grupy mistyczne i gnostyczne. Te legendy i ciekawostki pomagają utrzymać postać Metatron przy życiu popularnej i mistycznej wyobraźni. Niezależnie od tego, czy jest to potny anioł, niebieski mediator, czy postać owinięta tajemnicami, faktem jest, że jego historia przechodzi przez wieki, religie i kultury, zawsze otoczone zagadkami i interpretacjami powodującymi refleksji. I spójrzmy prawdzie w oczy, jest to postać, która sprawia, że każdy duchowy poszukiwacz wykracza poza oficjalne wersje. Metatron jest niewątpliwie fascynującą postaci, pełen tajemnic i głębokich symboliki. Jego historia przechodzi przez wieki i tradycje duchowe, czy to podobnie jak niebieski pisarz, mediator między niebem a ziemi, czy strażnik tajemnic stworzenia. Podczas naszej podróży badaliśmy, w jaki sposób jego wizerunek rozwinął się w tradycjach żydowskich, chrześcijańskich i islamskich, z których każda przynosi wyjątkowy pogląd na tego potnego anioła. Ale ostatecznie musimy pamiętać o czym fundamentalnym. Tak potna jak postać Metatronu, jedynym prawdziwym źródłem zbawienia i przebaczenia grzechów jest Jezus Chrystus. Jest jedynym mediatorem między Bogiem a ludźmi, a przez Niego znajdujemy wieczne odkupienie. Bez względu na to, w jaki sposób mistyczne tradycje lub ezoteryczne nauki próbują podkreślić znaczenie postaci jako Metatron, zawsze będzie to Chrystus, który powinien zajmować centrum naszej wiary i nasz duchów podróż. Następnie, pogłębiając tajemnicę Metatron i inne mistyczne postacie, konieczne jest utrzymanie biblijnego rozeznania. Wiedz duchów Nelly szuka o stronie, nie trać z oczu podstawy prawdy objawionej w Piśmie Świętym. W końcu wiedza może być potnym narzędziem transformacji, ale tylko wtedy, gdy jest zgodna z baz prawd i naukami Chrystusa. Niech ta refleksja służy jako przewodnik po twojej duchowej podróży. Zawsze pamiętaj, że tylko w Chrystusie znajdujemy drogę do prawdziwego życia. Jeśli chcesz zbadać te tematy i pogłębiać swoje zrozumienie, zasubskrybuj kanał i umożliwij powiadomienia, aby nie stracić następnej treści.